Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zgłaszam się na przewodniczącego Młodzieżowej Rady Miejskiej w Czersku, ponieważ zainspirował mnie poprzedni również przewodniczący Max Łangowski. Teraz jest on w Chojnicach niestety, lub dla nas, dla, dla nas stety nie będzie startował w tych wyborach. No ale tak, chciałbym na pewno więcej inicjatyw dla młodzieży. Chciałbym, żeby przede wszystkim nasz głos wybrzmiał głośniej niż było to dotąd i żebyśmy po prostu czuli się, jakbyśmy mieli faktycznie jakieś zdanie tutaj przy tych sprawach, nie tylko Czerska, ale też całej gminy Rypla, Łukotelpia czy Łęga. I też e, chciałbym tą, tą kandydaturę, przemówienie zadedykować pewnej osobie, bo nie ukrywam, że przeszedłem ostatnio tragedię. Wczoraj doszły do nas informacje, że pewien pięćdziesięciodwuletni mieszkaniec Czerska zmarł.
Wiktoria Landmesser.
Gratuluję, Paweł. Cieszę się, że dzisiaj jesteś z nami i to naprawdę wiele dla nas znaczy. Tata na pewno jest dumny.